Jesteśmy na Chrobrego 11, mamy Schindlera.
Dobra. No do tego trzeciego.
No, z tego boku.
Trzeci.
I dość duży jest.
A w ogóle tu ten... Miły pan nam otworzył.
Książką. No, i nawet kod zapominałem, dzisiaj będzie może na kanale, ale czy wątpię.
I się... Pytał się, czy chcemy wejść.
No.
No i nawet kod administratora nam wejdzie, ale nie zapamiętałem.
Ja zapamiętałem coś niecoś.
No trochę, ale może jedną cyferkę albo dwie.
No. Dobrze, tutaj mamy numer do konserwatora. Tutaj mamy tego roku itp.
No, tam na górze.
Tutaj są informacje.
No jeszcze numer do konserwu. W sumie ten sam, ale...
Jeszcze z tyłu nagramy windę, nie? Z tyłu jeszcze nagramy.
No i ciekawe, co tam jeździ.
No. Może też Schindler albo...
Kurde. Może mówi?
Przystanek 10.
Mówi.
Fajny lektor.
No to jest 5 miesięcy, to wszystkich już nowych Schindlerach jest.
Wiem.
A ten akurat we wszystkich Schindlerach jest taki lektor, wiesz?
No.
Jest woła na nas dołu. Wiesz?
Mhm.
Słyszałeś? Nie nie, oby na parterze ten pan, wiesz?
Słyszałem coś, no, słyszałem.
Przystanek 7.
Dobrze, jakiś pan dziwny był, ale już nieważne.
Jakiś gościu przyjdzie. Nie no, mega dziwny XD.
Zawołał windę i kurde się zdziwił i...
Stary, ja chyba do drugiej poszedł. Chodź sprawdź na pierwszym, bo ja nie chcę mieć problemu. No jeszcze się...
A ja zjeżdżam na parter.
Ale no dobra, ja na pierwszym zobaczę, najwyżej dojdę. No i nie chcę mieć przesrane, wiesz?
No. No, a ja zjeżdżam na parter. Na luzie.
Przystanek 1.
Nie chcę mieć przesrane, stary, nie?
No. Spoko.
Ja przyjdę za minutę.
Luz.
Albo po prostu dosiądę się na pierwszym miejscu.
Spoko, luzik.
Dobra?
Arbuzik, no. Tam mamy instrukcję. Nowa, no bo wiadomo, że nowa, no bo nowa winda, nie? Obrędowany na dźwig jest.
Przystanek 0.
Dobra, to będzie na tyle. To siemaneczko. Z tej windy oczywiście. Tutaj jest znów winda obrędowana na dźwig.
Jesteśmy, a tylko winda dalej stoi na siódmym.
Daj mi coś powiedzieć. To jest znów obrędowana winda na dźwig. Czyli Zremb. Tutaj mamy starą naklejkę, że uwaga, zanim wejdziesz, sprawdź, czy jest kabina dźwigu.
No,
Ja lubię tą starą naklejkę w ogóle.
no.
Jesteśmy na pierwszym piętrze, trochę się obawiamy.
Jedzie.
No.
Zobaczymy, czy jest. No jeżeli będziemy na odcinku.
Mhm.
Wyrąbany.
No.
Kurwa. Dobra, wchodzimy, co?
Wchodzimy. Na luzie.
A jak będzie, to już chuj.
Ja tam się nie boję.
No co ja mam chyba? Nie ma.
Nie ma? Okej. Jedziemy na dziesiąte.
Idziemy do...
Na dziesiąte!
No ale jak to będzie...
Ale to jest zdewastowana winda.
No trochę jest.
Poza 100 900.
Nie markowy, no nie, przez nie marka zmodernizowane.
Boję się. Ja się boję. No, ja się boję.
Siemaneczko.
Boję się, stary.
Ja się nie boję. Popisane. Tu kolejny napisek. <laughs> Ale nie, szczerze, tam mnie teraz zdewastowali.
Zobaczymy, czy...
Przyznaj.
No trochę, no bo kurwa boję się.
LED kolejny.
Tego typa się obawiam ogólnie.
Ja się nie obawiam. I wolno w ogóle jeździ.
On tu będzie?
Ech.
Jest, stoi. Stał.
Stał ty.
Boję się teraz. Ja nie nagrałem więc chyba, więc... Fajnie siebie.
No.
Uciekamy.
Jo. To będzie na tyle, bo nie chcę mieć przypału. Tam jakiś typ stał.
On szedł.
Dobra, wchodzimy? Okej.
Kurwa. Boję się.
No to już mnie trochę serce boli, nie?
No nie też.
Ze strachu. Nie bój się, stary.
I co?
To dziwne to jest.
On biega. Stary, on biega.
No.
Ja więcej nie chodzę na windę, stary, no sorry, ale ja nie będę się tak przez bał.
Ja chodzę. Znaczy nie bój się.
Ja się boję, jak on mi coś zrobi.
No weź, przestań.
Kurwa.
Co się zatrzęsło.
No, to winda jest chora. On tu będzie.
Nie bój się, stary. To będzie tyle, to siemaneczko.